Na wstępie chcę Ci przypomnieć o moim Instagramie, na którym za każdego followa daję serduszko. Jeśli masz ciekawy profil, to skomentuję Ci zdjęcie lub nawet Cię zaobserwuję. Nazwę masz na ekranie oraz w opisie filmu. Siemano, z tej strony oczywiście Fisiel i jak zapowiadałem w tym filmie, wracamy z serią Znalezisk widzów. Jeśli znaleźliście coś fajnego, to koniecznie wysyłajcie mi to na moim Instagramie lub na maila. Oczywiście napiszcie gdzie i co znaleźliście i najlepiej gdyby były to filmy, a nie same zdjęcia. Dzięki z góry i lećmy z filmem. Dzisiejszy odcinek zaczynamy od ciekawego znaleziska Sebo. Na Insta podesłał mi on łuski od sztucera, które znalazł niedaleko swojego bloku, a konkretniej na łące. Jest to naprawdę ciekawe odkrycie, ale pamiętajcie, żeby uważać, jeśli natraficie kiedyś na takie przedmioty. Filip to kolejna osoba, która trafia do dzisiejszego odcinka. Dostałem od niego zdjęcia naprawdę kozackiego i zarazem nieco creepy znaleziska. Mianowicie pewnego razu wraz z kolegą natknął się on na opuszczony pociąg, który postanowili zobaczyć z bliska. Trzecią pozycję w dzisiejszym zestawieniu zajmuje Wojtek ze swoim bardzo ciekawym odkryciem. Wojtek mianowicie na opuszczonym gospodarstwie natknął się na pustą skrzynię na naboje od Mausera. Rok produkcji owej skrzyni to rok tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty. Kolejne odkrycie należy do Kacpra oraz jego siostry. Kiedy wspólnie zwiedzali opuszczony dom, natrafili na dwa stare mundury w bardzo kiepskim stanie. Kacper napisał mi, że są to mundury wojskowe z drugiej wojny światowej. Jednak dla mnie wyglądają bardziej jak mundury policyjne. A wy jak myślicie? To mundury policyjne czy wojskowe? Koniecznie dajcie znać w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawy.
Pierwszą pozycję w dzisiejszym odcinku zajął Wojtek, który za pomocą wykrywacza metalu znalazł bardzo dużo ciekawych rzeczy. Wśród nich znajdziemy między innymi zegarek warty ponad tysiąc złotych, pruską klamrę od paska w naprawdę dobrym stanie oraz dwie monety, jedną z roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego szóstego, a drugą z roku tysiąc osiemset szóstego. Naprawdę niesamowite znaleziska. Jeśli film Ci się spodobał, strzel łapę w górę, a także zasubskrybuj mój kanał. Z niecierpliwością czekam na kolejne z Waszych znalezisk, dlatego nie wstydźcie się ich mi wysyłać. Każdym się na pewno przyjrzę. Tymczasem miłego dnia, trzymajcie się, cześć!